Nazywam się Marcin Przytulski. Jestem autorem eventu Na Linii Strzału. Jest to wyjątkowe wydarzenie, połączenie teatru i warsztatów dla biznesu. To sposób na przeprowadzenie szkolenia z twórczego rozwiązywania problemów oraz integracji zespołów i rozwijania ich kreatywności. Marek Chojnacki, socjolog i trener biznesu. Autor dramatu kryminalnego Na Linii Strzału, który jest tematem przewodnim naszego wydarzenia. Podczas swoich warsztatów prezentuje, jak zapamiętujemy informacje i analizujemy problemy. Pokazuje, na czym polega poznanie utajone, czyli praca naszego umysłu, z której nie zdajemy sobie sprawy. Przekonuje, że artystyczna intuicja w biznesie to narzędzie trafnych decyzji. A jednak miałem nosa. To spotkanie z Markiem, po którym nasze przeczucia traktujemy z dużo większym szacunkiem. Marek Siudym, aktor teatralny i telewizyjny. W naszym przedstawieniu w roli komisarza policji. Z pewnego powodu, o którym mowa w przedstawieniu, odwiedza gabinet psychologiczny. Właściwie to tylko pozazdrościć możliwości bycia na terapii z taką panią psycholog. W czasie warsztatów teatralizacji życia odkrywa przed nami sens pracy aktora i przygotowuje do odegrania własnej scenki. Fantastyczny człowiek, przy którym czujemy, że wszystko jest możliwe. Aleksandra Szwed, aktorka, piosenkarka i prezenterka. W projekcie Na Linii Strzału gra psychologa policyjnego oraz jest naszym trenerem na zajęciach z teatralizacji życia. Pokazuje nam, w jaki sposób wchodzimy w różne role, pomaga przełamać obawy przed wystąpieniem publicznym. Jako przewodnik po świecie aktorskim jest niesamowita. Każdego przekona, aby bez obaw wyszedł na scenę i zagrał swoją rolę. Marcin Przytulski, mnie już znacie. Razem odkrywamy tajemnice w pokoju zdarzeń. Odwiedzamy namiot zaginionego podróżnika, analizując pozostawione przez niego przedmioty. Kim był? Co się wydarzyło? Sprawdzamy również, czy ujawnianie śladów linii papilarnych jest takie łatwe, a ich interpretacja oczywista jak w telewizji. Analizujemy notatki zaginionego podróżnika i rozwiązujemy zagadki. Choć sprawa wydaje się śmiertelnie poważna, w rzeczywistości to świetna zabawa z technikami kryminalistycznymi. Żeby wszystko było w najlepszym porządku, czuwa nad nami Jeannette, nasza menadżerka. Każdy projekt musi mieć kogoś, kto dopilnuje, żeby wszystko było na swoim miejscu, a każdy wiedział, co ma robić. Ona daje poczucie bezpieczeństwa i czuwa nad realizacją naszych projektów. Na Linii Strzału to sztuka w dwóch aktach oraz warsztaty. Na zakończenie wy sami wcielacie się w rolę autora i wraz z aktorami przygotowujecie alternatywne zakończenie spektaklu. Takiej zabawy jeszcze nie było. A ponieważ mowa o poznaniu utajonym, możemy tu ukryć dowolne szkolenie. Wszystko, co umysł stworzył, jesteśmy w stanie zrealizować.